Cześć, z tej strony Mikolajek, a to jest poranny vlog bez nazwy trzy, którego miało nie być. Taki był plan. Dzisiaj jest niedziela, myślałem, że sobie pośpię trochę dłużej i nie będę go robił, że zrobię dopiero w poniedziałek albo wtorek. Ale taki bonus. Dobra, zabieram się za kawę, bo ostatnio nie dokończyłem jej. Znaczy, zrobiłem sobie kawę, wiadomo, ale nie było na vlogu. Kawa z dripa. Po polsku ciekacz albo coś takiego. Ja myślę, że polscy tłumacze wymyśliliby nazwę ciekacz, bo to takie w sumie tak właśnie życie. Tak. Tak wygląda życie tłumacza. Ciekacz. No i dobra, ja już mam kawę, to możemy lecieć. Także do zobaczenia na miejscu. Zaparowało. Jestem na miejscu. No i to są karteczki, z których dzisiaj się muszę wygrzebać. Muszę wyedytować wczorajszego vloga i tego bonusowego dzisiejszego. I parę jeszcze innych rzeczy zrobić, ale wszystko to jest napisane na tych karteczkach. Tu, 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 tu. Tu. Ale najpierw muszę ogarnąć te dwie karteczki, bo dopóki nie ogarnę tych dwóch karteczek, to nie mogę pracować, bo nie widzę monitora.
Ale tak przy okazji, jak już się widzimy, to chciałem powiedzieć o tym, że już piętnastego lutego będę na urodzinach Guru Barbershopu na Łazarzu. Wbiję tam z kamerą, zobaczę, jak się chłopaki bawią podczas swoich urodzin, zbiję z nimi piątkę, może trochę pogadam i na pewno wbiję tam z aparatem. Także coś zrobimy ciekawego, mam nadzieję. Trzymajcie się, miłego weekendu, nie zapomnijcie o followowaniu, subskrybowaniu i zostawianiu komentarzy. Miłej niedzieli, do zobaczenia, cześć!